Dzisiaj wpadła do mnie Sylwia, którą dobrze znacie. Cześć!
Cześć.
A skoro jest Sylwia, to temat ciuchów, mody będzie na tapecie. No i jak wiecie, ja jestem w specyficznym momencie mojego życia.
Nie widać.
I rzeczywiście czasami trudno jest mi dobrać te ciuchy i ogarnąć to wszystko. No i w ogóle myślę, że kobiety mają problem z ubieraniem się w ciąży, no bo większość rzeczy po jakimś czasie okazuje się za mała, za ciasna.
Mhm.
Nie chcemy wydawać kasy i nagle kupować mnóstwa rzeczy, które powiedzmy później nam się już raczej nie przydadzą, tak?
No właśnie, też trzeba uważać, żeby nie wpaść w pułapkę chodzenia cały czas w dresie, bo to jest też łatwe.
No dokładnie.
A już teraz to w ogóle jest łatwe.
No tak, że można kupić sobie jedne dyżurne leginsy ciążowe i brać t-shirty od, od faceta, bluzy.
Tak. Od faceta. Mhm.
I to też myślę, że, że nie służy. Jednak myślę, że ta ciąża jest takim wyjątkowym stanem, że fajnie jest poczuć się mimo wszystko kobieco, zmysłowo, elegancko. No ja tak lubię, ale no właśnie jak to zrobić?
Bardzo pięknie powiedziałaś. Super, że masz takie poczucie, że chcesz cały czas czuć się dokładnie tak samo, jak się czułaś, a nawet lepiej. Ja mi się wydaje, że to w ogóle jest wspaniały stan.
Tak! Ja myślę, że to...
Przecież oprócz tego, że już jesteś kobietą, to w dodatku jeszcze nosisz w sobie życie.
No tak, a poza tym ja teraz bardzo korzystam z dobrodziejstwa drugiego trymestru, że ten włos taki fajny i ta, i ta buzia tak ładnie wygląda, więc nawet powiem Ci szczerze, że tak aż nie gra mi to z tym dresem i z tą rozciągniętą bluzą, że aż tak mi się chce coś fajnego, coś ładnego.
Mhm, no wyglądasz pięknie. Super. Super, no to jest, to jest wspaniałe. Ja myślę, że teraz i tak jest o wiele fajniej. Nie wiem, czy pamiętasz pierwszą swoją ciążę. Ja wtedy byłam w ciąży z Jaśkiem, że były zupełnie inne czasy, kiedy ubrań ciążowych prawie w ogóle nie było, a ubrania, które akurat wtedy były modne, były mało możliwe do zaadaptowania na bycie w ciąży.
Tak, to prawda.
Jakoś wtedy był duży problem. Teraz jest tak, że tych ubrań ciążowych pojawiło się więcej, ale rzeczywiście ja mam poczucie, że trochę czasami nie ma sensu w to inwestować.
No właśnie.
Dobrze jest mieć rzeczy, które są, ja kocham funkcjonalność, czyli ubranie, które można nosić w ciąży, ale też można nosić bez wstydu i bez złych wspomnień po ciąży. Następna sprawa, popatrzeć w szafie nowym okiem, bo to też jest ciekawe, że ta szafa w pewnym momencie ciąży zaczyna być powoli spychana, tak?
Mhm.
No bo już tu się nie mieszczę, tam się nie mieszczę.
Z automatu odrzucamy większość rzeczy.
Nasze spodnie jeansowe do pewnego momentu się sprawdzają, prawda? Patenty z gumeczką, <laughs> klasyczne, do pewnego momentu.
Z gumką, tak. <laughs>
No i potem jest pytanie, kupić sobie dżinsy z taką gumą naciąganą po zęby?
Przełamałam się i to zrobiłam, ale, ale, ale powiem Ci, że to w ogóle nie jest wygodne.
Czasami trzeba.
Wszystko mi się tu zsuwa, gacie mi się zsuwają. Okej, fajnie finalnie to wygląda, ale jakoś to wcale nie jest takie super wygodne.
Mhm. Ja ostatnio...
Roz- zawiodłam się trochę. <laughs>
<laughs> Znaczy, ja, ja pamiętam, że to, to mi wtedy jakoś dużo e, załatwiło, w sensie rozwiązało mi kilka spraw, bo ja byłam w ciąży tak jak ty. Miałam e, termin jakoś w lutym i e, byłam w ciąży zimą, więc po prostu zimno.
No właśnie.
Latem jest inaczej, latem po prostu... W ogóle musimy to zamknąć, tak?
La, to, to, to też zależy od pory roku, no.
Dziewczyny, które są w ciąży latem, mają zupełnie inny temat. Chodzą w kieckach, po prostu luźnych, szerokich, mogą w nich sobie chodzić później, e, rok później i wszystko jest super. Zimą jest problem.
Zimą jest problem, dlatego ja właśnie zakupiłam dżinsy, dlatego kupiłam kurtkę, ale Też właśnie chciałam się, yy, znaczy bardzo powstrzymywałam się przed tym zakupem, yy, ale nie mogłam absolutnie nic znaleźć.
Kurtka. Mhm.
Przejrzałam całego O L X-a, byłam tutaj w paru lumpeksach pod domem i nic nie widziałam.
Mhm.
I tak stwierdziłam, że ja i tak jestem taka chustowa, nosidłowa, więc ta kurtka, żeby później tego dzidziusia mieć w środku, to mi się i tak przyda, więc stwierdziłam, że to nie jest taki zakup na te dwa trzy miesiące ciążowej zimy.
To świetny patent. Mhm. Poza tym, ja na przykład jestem absolutną zwolenniczką oversize'ów, więc jeżeli na przykład jesteś w ciąży teraz i martwisz się tym, że nie do-, zaczynasz się powoli mieć problem, żeby się dopiąć, no to żeby nie sięgać po kurtki facetów, tego naprawdę <laughs> Wam nie życzę i odradzam, bo widziałam to nieraz. To nie wygląda dobrze. Te kurtki są wielkie w plecach, te kurtki mają szerokie, tak, w barach, szerokie ramiona, no wygląda się w tym po prostu jak szafa.
W barach tutaj takie, nie?
A chciałabym, i żebyście wy chciały wyglądać po prostu super, ładnie, zgrabnie, a oversize, umówmy się, zgrabne nie są, ale ładne są. I są trochę inaczej zaprojektowane, właśnie zawsze w plecach trochę inaczej jest to zrobione. Ym, trudno o tym opowiadać jakby konstrukcyjnie, ale jest różnica między oversize'ową kurtką a kurtką faceta.
No na pewno, to w ogóle, a kurtką męską.
No więc jakby oversize'y, one się jakby będą rosły z Wami, a po ciąży dziecko w chuście, spoko.
Mhm.
Ja ostatnio w ogóle widziałam taką świetną kurtkę, która jest w ogóle zaprojektowana pod, y, dziecko w chuście.
Tak, są takie z takimi wkładkami, że tam wpinasz coś, wypinasz, tak, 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 tak.
Z takimi wkładkami, że możesz, jak ją wyjm-, wyjmiesz, to coś tam. Więc jakby patenty są, natomiast rzeczywiście to są zakupy, które mogą się okazać niezbędne, bo fajnie by było. Myślę, że latem kobiety są w stanie obgonić ciążę bez zakupów. No chyba że staniki, nowe takie rzeczy, które naprawdę trzeba.
Tak, no tak, ale to jest dużo, dużo łatwiejsza historia.
Dużo łatwiej. Zimą rzeczywiście jest kilka rzeczy, które po prostu trzeba. No więc spodnie te z gumą ratowały mi pa-, ratowały mi życie, ale też, em, pamiętam takie pasy fajne, które brzuszek chroniły, takie pasy na zasadzie, że ciepłe, które się zakłada na spodnie biodróweczki, że no, e, niektóre nasze w ogóle dżinsy, myślę, że w pewnym momencie ciąży są po prostu już nie do wytrzymania.
Aha.
To jest, to już nawet nie jest kwestia...
No nie, to już, to już nawet nie da się tego założyć. <laughs>
Tak, to jest, to jest kwestia, nie wiem, one się robią jakieś bardzo sztywne, bardzo niewygodne, nagle po prostu kompletnie nie są tym, kim kiedyś były.
A, wy, a weź jeszcze się w ogóle schyl w tym.
Nie.
No nie.
Więc oczywiście to odpada, ale spodnie, spodnie, typu mogą być miękkie, nie muszą być dresami, ale mogą być miękkie, mogą być w kancik, ważne, żeby miały jakąś tam trochę elastanu. I na przykład załóżmy, że zostawiamy je sobie gdzieś poniżej brzuszka, no i mamy jakby, jest tu poniżej brzuszka, brzuszek jest odkryty, tutaj już macie swoje patenty na górę, natomiast świetne są te mm, pasy, które są elastycznymi pasami. One z jednej strony podtrzymują brzuch, na, dodając takiej lekkości, że masz poczucie, że ja to pamiętam dokładnie, że miałam poczucie, jakby mi ktoś ten brzuszek nosił. Że, że ja nie mam takiego, takiego ciężaru, bo jeszcze wiesz, jakby ja miałam ten brzuch ogromny, nie życzę Ci tego, <laughs> ale on był ogromny i ciężki, więc ten pas pamiętam, że on mi tak Pomagał, tak jakby ktoś przede mną stał i mi podtrzymywał brzuszek.
A widzisz, a to wiesz...
To po pierwsze, a po drugie było mi ciepło w tym. Więc ja Ci podeślę, bo zapomniałam o tym całkiem, podeślę Ci, jeżeli jak znajdę, to już było dawno, ale myślę, że takie patenty są pewnie teraz o wiele bardziej zaawansowane niż kiedyś, ale to było świetne.
Aha.
Jak już nie miałam, bo nie wiem, zgubiłam, gdzieś nie mogłam znaleźć, to po prostu owijałam się czymś. Takim typu moja jakaś ulubiona chusta.
Chusta. Mhm.
Tak, bo to są... I to nawet działało na zasadzie, że tak, mam koszulkę, którą kochałam, ale nagle biust się zrobił duży, brzuch się zrobił duży, więc koszulka się kończy gdzieś w połowie brzucha. Więc spodnie niżej, koszulka wyżej, owinięcie się w domu tą chustą załatwiało sprawę.
A, widzisz, a to dobry patent. To jakoś tak...
No i to wiecie, jakby te chusty kolorowe, mięciutkie, ciepłe.
Bo ja jeszcze mam takie, yy, bo ja jeszcze mam takie t-shirty, które są tak na granicy, że niby mi tak ten <laughs> brzuszek zasłaniają, ale tak mi od środka, od spodu mi tak podwiewa.
No.
I teraz tak, tak właśnie niby wiesz, mam jeszcze jakiś sweterek, zarzucony kurtkę, ale czuję taki dyskomfort, że tam jednak powietrze dochodzi i, i jest tak niemiło.
No bo wiesz co, no takie wiadomo, że leginsy ciążowe zawsze będą okej, tylko chodzi o to, żebyśmy tak spróbowały wyjść z tego takiego, tak jak powiedziałaś, z tej rutyny leginsy bluzka faceta na pewnym etapie, prawda?
Mhm.
Więc zależy nam na tym, żeby to było fajne, kobiece i żebyś się czuła nadal sobą, no bo pracowałyśmy nad tym, żebyś się poczuła sobą w swoich ciuchach, żebyś odkryła swoje, pamiętam, że rozmawiałyśmy, tam chodziło o twoją kobiecość, tak?
Mhm.
Odkrywałyśmy to znowu, e, bazując na twojej szafie, którą już masz. I teraz szkoda byłoby z tego nagle rezygnować, prawda?
Nie no pewnie.
Więc po prostu podkręcać, podkręcać, podkręcać.
Myślę, że ciąża, macierzyństwo to nie jest absolutnie czas, żeby rezygnować z siebie i w ogóle z czegokolwiek.
Mhm.
Dobra, to co my teraz robimy? Czy ty chcesz zajrzeć do mojej szafy, czy idziemy na zakupy takie orientacyjne do second handu?
Ja myślę, że możemy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze zajrzeć najpierw do szafy, zobaczyć, co tam jest i, spo- i spróbować znaleźć jakieś e, patenty na rzeczy, które ty już sobie gdzieś pewnie odłożyłaś i myślisz sobie, że szkoda, albo na takie rzeczy, które nie wiesz.
Mhm.
A potem, jeżeli się okaże, że czegoś nam zabraknie i poczujemy obydwie, że coś by się przydało, to zajrzyjmy do jakiegoś twojego ulubionego miejsca i zobaczmy, co można tam znaleźć.
Dobra, no to mamy plan.
Kuloty. Znalazłyśmy kuloty w szafie. Wyszłyśmy oczywiście od zupełnie czegoś innego. Najpierw była rozmowa o sukience, a co do niej, a bla, fajne kuloty. Więc ja e, i jakby Justynka była bardzo... Mm, nagrywasz dalej?
Tak, nagrywam.
E, Justynka była bardzo y, taka, y, na pewno? Tak? Nie. No więc mówię, poczekaj, ale no właśnie, tylko...
Ale ja bardzo lubię te kuloty. Ja je bardzo, tylko że ja nie mam teraz co do nich założyć.
No więc y, oczywiście okazuje się, że masz, bo ja najchętniej to bym troszeczkę zaszalała i to mi się bardzo podoba. Ja bym połączyła właśnie...
To takie szaleństwo.
No.
No, powiem Ci, że...
Wiesz, to jest w tych założeniach takich związanych z różnymi printami. Nic nie jest bohaterem. No bo oczywiście mogłybyśmy zrobić tak, że te spodnie zgasić, wrzucając coś na górę, co jest białe albo czarne.
Mhm.
Czyli gasimy to, ale po co? Wtedy bohaterem są spodnie, a teraz bohaterem jest Justynka, ponieważ jakby są I tu jest ważna sprawa, i tu jest ważna sprawa. Nie wiadomo, czy jakby jeszcze nie wiemy, czy to z brzuszkiem nam zadziała, więc możemy sprawdzić. O, tutaj mi się coś podoba. O, możemy sprawdzić liska, bo to też będzie super sweet.
Dobra.
I ewentualnie jakby, o, to mogłoby być problematyczne, no bo tutaj nam się za bardzo zleje, prawda, że to jest jednak za blisko.
Tak.
To też oczywiście mogłoby zadziałać, ale pewnie w kontekście już zabawy odcieniami. O, czy ten odcień jest tak naprawdę w tej samej temperaturze. Bla... Najlepiej to w ogóle sobie odpuszczać <laughs> i mieszać, czyli po prostu próbować do tego znaleźć coś kompletnie innego.
Właśnie dla, i, dlate, i dlatego ich nie nosiłam.
I może nie sweter, tylko właśnie coś jak bluza, albo tak bardziej bluzowe. O, ten fiolet mi się podoba bardzo.
E, już tam ledwo wchodzi brzuch.
Ale on jest trudny. No właśnie, a to? Powiedz, ten róż, o, to mogło być fajne.
To jeszcze chyba wejdzie brzuch.
Dobra, no to super, no to mamy to.
Czyli to jest zestaw numer jeden.
Zestaw numer jeden, to znaczy zrobimy z tego zestaw, w zależności od tego, co nam na brzuszku się najlepiej ułoży, ewentualnie mogą być z tego nawet trzy zestawy.
No dobra.
Ale ja tutaj na początku zerknęłam na tą koszulę, bo mi się strasznie ona podoba, dlatego że latem pewnie, kiedy nie jesteś w ciąży, jest to wielka, fajna koszula, sukienka.
Tak, taka tunika.
A teraz ja myślę, że szkoda by było, żeby ona przewisiała ci zimę, jeżeli jest naprawdę spora. I myślę, że schowasz w niej pewnie ze dwa, ze dwóch chłopców jeszcze. E, <laughs> tylko pytanie co do niej, bo to jest jednak zima, więc żebyś nie było zimno, żebyś się nie czuła, ale też kurczę, żeby trochę koloru dodać, tak, żebyśmy nie łaziły ciągle w tych ciemnych rzeczach. Więc zresztą widać, jak dzisiaj jest ciemno, obrzydliwie.
E, mam tutaj ten, to jest e, mój e, jedyny ciążowy zakup, te spodnie, spodnie moje ciążowe.
I to... No to widzisz, i idealnie nam się robi opcja pod tytułem e, Saint-Tropez zimą.
Uhuhu.
Czemu nie?
Ja mam czasem taki dylemat z niektórymi sukienkami albo rzeczami, że nie wiem, czy coś odciąć pod biustem, czy pod brzuchem.
Okej, rozumiem.
Albo niektóre sukienki się tak, wiesz, dziwnie kończą, że mają takie cięcie nie wiadomo w sumie gdzie i pytanie, czy je teraz nosić, czy nie nosić.
Mhm.
Na pewno nie mam, tutaj mnie zainspirowałaś, nie mam żadnego obciślaczka, żeby teraz tutaj tak, u, sexy mama.
Mhm. Mhm.
Eee, no, no czekaj, to jeszcze przejrzymy może te kiecki.
To ten obciślak myślę, że możemy po niego popatrzeć się za nim, jak będziemy w sklepie. Możemy zobaczyć, czy coś znajdziemy.
Dobra.
A co, czy jest coś, co tutaj jeszcze ci sprawia taki kłopot, albo mm, lubisz, ale nie wiesz co z czym?
Tak się składa, że jest taka jedna sukienka, którą ja tak y, uszyłam specjalnie z myślą właśnie o stanie ciążowym, bo e, denerwuje mnie to, że czasem kupujemy właśnie coś na czas ciąży, a później to jest bezużyteczne.
Mhm.
A tego nie chcemy, więc e, ja mam tutaj taką sukienkę, e, która jest oversize'owa, ma kryty suwak, co pozwala później nam karmić dziedziusia.
Mhm.
E, Ten suwak jest z przodu yy, i być może, że z tych sukienek zrobi się coś więcej, może to będzie jakiś projekt modowy, ale jestem bardzo ciekawa Twojej opinii.
I to suwak jest z przodu w ogóle. Okej, super. Słuchaj, no <clears throat> to przede wszystkim to, że jest suwak z przodu, to jest genialne dla mam.
Po drugie, tak mi się wydaje, że właśnie ten problem, o którym rozmawiałyśmy, czyli to odcięcie, które nie wiadomo w którym miejscu jest, ponieważ jest to oversize, to nie może, może się okazać, że nie jest bolesne. Chciałabym koniecznie ją przymierzyć. Wiesz, co w ogóle jest ciekawe? Że ponieważ to jest oversize, to nie ma takich zdefiniowanych opcji na biust, co oznacza, że właściwie możesz ją nosić też z suwakiem z tyłu.
A, widzisz.
I trzeba by to sprawdzić, bo w momencie, w którym nie karmisz, to możesz sobie chodzić z suwakiem z tyłu. W momencie, kiedy karmisz, możesz mieć suwak z przodu, a nawet jak już i nie karmisz i już nie jesteś w ciąży, to, mo- to jakby moje ulubione kiecki to są takie, które można nosić na różne sposoby. Ja pamiętam, że zawsze właśnie jak projektowałam rzeczy, to kombinowałam tak, żeby one były, żeby mogły być co najmniej trzema rzeczami. No ja trochę tutaj to widzę.
To ja ci przymierzę tą sukienkę.
Sukienka bez dekoltu, sukienka z dekoltem. Jesteś w ciąży, nie jesteś w ciąży, możesz sobie robić dekolt do pasa <laughs> albo nie do pasa.
No tak.
Jakby wszystko zależy od ciebie. Więc e, gdyby była jeszcze w ogóle ta sukienka do samego dołu z suwakiem, to już w ogóle mo- mogłaby być płaszczem, czyli trzema rzeczami.
A, widzisz.
Lubię takie funkcje bardzo, więc przymierzmy ją koniecznie i zobaczmy, jak się w niej czujesz. Bardzo fajny materiał, więc może się okazać, że w ogóle e, i wydaje się być taki cieplutki, przyjemny, więc to jest,
Tak, właśnie chciałam teraz na jesień, żeby to była taka grubsza wiskoza.
no, że nie musisz w ogóle na to, bo zawsze dziewczyny, właśnie zimą dziewczyny mają problem, e, głównie moje klientki mają problem, które nie są w ciąży, sukienka, a co na to?
Nic już zakładać.
I ja zawsze jest, ale po co? Że jakby nie musisz nic zakładać na sukienkę. I jest takie, a no tak, rzeczywiście.
Co myślisz o takiej, em, że jakiś taki, wiesz, t-shirt może być nawet chłopaka, taki, że zakrywa ci brzuch, ale na przykład do tego taka marynarka, w której, no, w której się nie dopinasz, ale to jakoś nie boli, no bo ona nie będzie zapięta.
No. No.
Myślisz, że to by takie dodało takiego trochę eleganckiego sznytu?
Słuchaj, to jest bardzo dobry pomysł. W ogóle zauważyłam, że w tego typu rozwiązania chowają ciążę. To jest hit. Ponieważ oczywiście marynarka typu, ty masz takie marynarki właśnie, które trochę są bardziej jak kimona.
Wiesz co, ja bardziej myślałam o tej kawie tam, te ziarna kawy, bo ja w ogóle jej e, nie noszę, bo to jest garnitur.
A, widzisz. No właśnie i to jest super, bo co chciałam powiedzieć, że marynarka, która jest dobrze zdefiniowana, zadziała, czyli ważne jest, żeby miała dobrze zrobione ramiona, może nawet lekkie poduszeczki, żeby była taliowana. Taliowana marynarka w ciąży to jest hit, ponieważ nagle masz talię z powrotem. Chociaż ja Ci już powiedziałam, że trochę jakby cały czas ją masz. Bo brzuch Ci poszedł do przodu, więc w takim przypadku właśnie, kiedy masz ciążę, która się nie rozlewa na boki, tylko idzie sobie do przodu, to założenie marynarki, która tutaj doda takiego, tutaj rozrobi ramię, tu zrobi talię, tu wszystko tak uspokoi i usztywni, nagle okazuje się, że nie zapinamy jej, ona sobie wisi z boku, to ten brzuszek, zobaczysz, zrobi, zrobisz sobie zdjęcie, że z przodu się okaże, że w ogóle nie widać ciąży.
<laughs>
No jak staniesz tak, to będzie widać, ale jak staniesz przodem, to nie. Pytanie, no wiadomo, że nie chodzi o to, żeby ukrywać ciążę, tylko chodzi o to, żebyś czuła się właśnie czasami jakoś bardziej elegancko, bo nie wiem, bo być może będziesz chciała sobie nagrać coś e, świątecznego, albo będziesz miała ochotę pobiegać w domu i piec chleb w marynarce. No nie wiem, Justynka, nie wiem.
E, tutaj Barbara za ścianą ma lekcję online, <laughs> więc możecie słyszeć e, lekcję angielskiego. No ale co zrobić? E, no, a my mamy zestaw numer jeden i e, muszę przyznać, że jestem naprawdę w szoku, że z rzeczy, które mam w szafie, udało się zrobić coś tak genialnego. Kurczę, mega, nie?
Ważna sprawa jest taka, żeby pamiętać, że żeby kuloty nie nosić ich aż tak bardzo nisko z przodu, bo wtedy wytracają tą, zobacz Justynka, bo tu chodzi o to, że jak za nisko je założysz, to zaczyna się nogawka przesuwać za bardzo do przodu i się tak, wiesz, że tył jest krótszy niż przód. Więc ważne, żeby troszeczkę je sobie, po...
Mhm.
Ty masz akurat bardzo fajne kuloty, bo one mają gumkę, więc można je delikatnie na brzuszek naciągnąć, dopóki jest na tyle e, miła w dotyku, że nie uciska.
Tak.
Więc to trzeba o tym pamiętać.
Tak, tak.
No i tylko o tym, <laughs> bo cała reszta to już jest zabawa. No i co, dziewczyno?
No i super, ekstra. W ogóle to jest też kolejne zestawienie, na które sama bym nie wpadła. E...
No bo to jest trochę tak, że to jest twoja sukienka letnia, która jest przeznaczona w twojej głowie na lato. Myślisz o niej wtedy, kiedy jest ciepło i nosisz to jako sukienkę.
Tak. Tak.
A tak naprawdę teraz to jest świetna koszula, totalnie oversize'owa, która moim zdaniem dojedzie z tobą do końca ciąży na luzie.
<laughs> Tak, dojedzie, bo jeszcze jest luz.
<laughs> Tu się jeszcze dużo zmieści. E, no, za-, zakładasz to do spodni, które kupiłaś jako jedynych właśnie ciążowych, więc będzie ci ciepło i przyjemnie brzuszek.
Tak. Nie no, super.
I super.
E, mamy opcję numer trzy z marynarą.
Sexy mama.
Spoko, no. To jest taka e, sexy, elegancka mama.
No dokładnie, cool. Najlepsze jest to, że z tyłu ja widzę, że Justyna nie jest w ciąży.
Prezentuję tył.
<laughs>
<laughs> A z przodu. <laughs>
Tadam!
O.
Więc tak naprawdę nie chodzi o to, żeby się jakoś strasznie wszystkim ograniczać. Naprawdę możecie nosić swoje ubrania. Po prostu szukać dla nich nowych rozwiązań. A podwiń delikatnie rękawek, bo ta twoja delikatny nadgarstek.
Właśnie też, właśnie też mnie tak to, też mnie tutaj...
O, i taki jeszcze, jeszcze wtedy jest bardziej lekko.
Yy...
Ja lubię Cię w tym długim rękawie, bo on jakby wtedy ta marynarka naprawdę ma taką formę elegancką.
Mhm, tak jest na luzie.
A tak jest już jest bardziej na luzie.
Mhm.
Nadgarstki pokazane.
A mogę sobie tą z kawą przymierzyć? Tak z ciekawości?
Tak, no jasne, przymierzaj wszystko. Super, wiesz, to przede wszystkim fajnie jest ta czarna. Nawet nie wiem, czy to jest granat, czy czarny. To jest ciemny bardzo granat.
To jest chyba taki właśnie taki ciemny granat, no.
On jest taki, wiesz, super minimalistyczny i elegancki, ale a taki print jest taki bardzo twój. I tak naprawdę nie ma już tego takiego bardzo mocnego sznytu, takiej tej super elegancji.
No. No tak, jest tak, jest tak bardziej na sportowo.
Nie? To jest po prostu cool. No.
No też fajnie.
I też jest super. I wiesz, fajnie, że masz tutaj ciemny guzik, który z tymi spodniami dobrze gra.
Tak, i z butami.
No, co ja gadam z jakimi spodniami? Z butami oczywiście, to chciałam powiedzieć.
Boże, ja nie wiem, czy w ogóle nas słychać przez tą Baśkę. <laughs>
Basia się uczy, bardzo to jest ważne. U mnie jest w domu to samo, więc naprawdę cieszę się, że mogłam wyjść na chwilę. Ale myślę...
I to jest sukienka, z której być może będzie coś więcej, <laughs> bo szyje się jeszcze druga, ale e, no mi się bardzo podoba tutaj ten taki oversized luz i swoboda, są jeszcze kieszenie. E, kryty suwak robi robotę, bo on jest aż tutaj dotąd, więc można śmiało karmić.
No.
Tu można sobie zrobić jakiś dekolcik. Spoko. I trochę się bałam tego połączenia y, czarny granat, ale
To jest bardzo eleganckie połączenie, tylko wiem, że rzeczywiście jest tak, że bardzo dużo dziewczyn ma kłopot z czernią i z granatem, ale zupełnie niepotrzebnie. To jest bardzo piękne i bardzo eleganckie połączenie.
razem z Sylwią ułożyłyśmy kilka super stylizacji z tego, co miałam w szafie i tak naprawdę mogłybyśmy ułożyć ich jeszcze znacznie, znacznie więcej. Także po raz kolejny spotkanie z Sylwią było mega wielką inspiracją i okazało się, że tak naprawdę wcale nie muszę iść na zakupy, chociaż rzeczywiście skusiłam się na takiego obciślaczka, proszę bardzo, jest. Ja czuję się świetnie i polecam Wam z całego serca spotkania z Sylwią, bo to mi naprawdę bardzo, bardzo dużo dało. Namiary na nią zostawię Wam na dole w opisie filmu. Można kupić u niej różne vouchery, pakiety, więc korzystajcie. No i dajcie znać na dole też w komentarzach, jak Wy się odnajdujecie tak stylizacyjnie, ciuchowo w tym wyjątkowym stanie. No i oczywiście widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.